Dzień dobry, tu ja mówię. Zacznę od chronologii. Proszę Państwa, 2 dni czy 3 dni temu, w zależności jak to liczyć, czy terminem zawitym, czy tak po ludzku na palcach, nagrałem odcinek poświęcony panu Romanowskiemu, gdzie wskazałem na szereg nieprawidłowości, których dopuściła się prokuratura. W tamtym czasie, proszę Państwa, nikt nie mówił o żadnym immunitecie, łącznie z panem Romanowskim. Ten immunitet właściwie wyszedł w ostatniej chwili, gdzieś tam się dokopał do tego pan Lewandowski, a śmiem twierdzić, że ktoś mu tam to po prostu podpowiedział, czyli pełnomocnik pana Romanowskiego. Nieistotne. Zwróciłem uwagę na cały szereg patologii w naszym wymiarze sprawiedliwości. W jaki sposób został skonstruowany ten kuriozalny, skonstruowane te kuriozalne zarzuty, bo jeszcze nie na akt oskarżenia, w jaki sposób doszło do skandalicznego, łamiącego wszelkie prawa człowieka i obywatela zatrzymania posła, który zgłaszał wyraźnie wolę złożenia wyjaśnień w prokuraturze. Mało tego, pojawił się w tej prokuraturze. A wczoraj nagrałem odcinek, który zwracał uwagę na bezmyślne działania po drugiej stronie. No oczywiście efekt w takim przypadku zawsze jest jeden. A czy ci, co kibicują konkretnej formacji politycznej, byli zachwyceni odcinkiem sprzed 2 czy 3 dni? Natomiast i odwrotnie, strona przeciwna, która bynajmniej nie trzyma palców za w tym przypadku PiS, jest zbulwersowana. Natomiast odcinek, który poświęciłem wczoraj tym wszystkim dziwnym zachowaniem wokół pana Romanowskiego, ale już z udziałem samych polityków związanych z Zjednoczoną Prawicą, to wywołał pewną konsternację co najmniej, że łagodnie rzecz ujmując niezadowolenie, a tak naprawdę też falę niedorzecznych komentarzy, bo tu się politycznie, proszę Państwa, nie styka, jak mówi młodzież. Ale ja jestem, szanowni Państwo, konsekwentny w tym, co robię i dzisiaj podsumuję te dwa odcinki i dopowiem jeszcze coś, co wynikło w ostatnim czasie. Otóż, proszę Państwa, zacznijmy jeszcze raz od podstaw. Kiedy się 8 lat bębniło, że instytucje zewnętrzne, europejskie i międzynarodowe robią wszystko, aby storpedować reformę sprawiedliwości w Polsce, kiedy sam Romanowski nazywał porządek prawny związany z parlamentaryzmem europejskim i z Unią Europejską stalinowskim, kiedy wszyscy politycy suwerennej Polski nie tylko krzyczeli, że O wyższości prawa polskiego nad prawem, o wyższości konstytucji nad traktatami europejskimi i prawem związanym z Unią Europejską i około, i z tymi instytucjami powiązanymi z Unią Europejską, kiedy cała suwerenna Polska wieszała psy na Morawieckim, który się z tą Unią próbował dogadywać, słusznie moim zdaniem, no to wyznaczyło się pewien kierunek działania, pod którym ja się, proszę Państwa, podpisuję dwoma rękami i jeszcze nogi mogę dorzucić, bo innej drogi nie ma. Jeśli chcemy budować rzeczywiście suwerenną Polskę, jeśli chcemy budować, przede wszystkim jeśli chcemy zreformować to, co u nas się nazywa wymiarem sprawiedliwości, a wymiarem sprawiedliwości nie jest, to my nie mamy innej drogi, bo wszystkie te instytucje międzynarodowe, wszystkie, jeszcze raz podkreślę, wszystkie te instytucje międzynarodowe, zwłaszcza europejskie, mają jasno określony profil. To jest profil lewicowo-liberalny, czyli cała ta mowa nienawiści, tęczowe kolory i tak dalej, i tak dalej. I jeśli będziemy się wpisywać w ten model, no chyba że ktoś chce takiego modelu, takiego kierunku działania polskiego wymiaru sprawiedliwości, to jak najbardziej powinniśmy robić to, co wcześniej robiła Platforma Obywatelska, Róża Thun, pan Lewandowski, Klaudia Jachiry, Kohuty i tak dalej, czyli donosić do Polski i to, co dzisiaj zapowiedział ku mojemu zniesmaczeniu, a właściwie to tak fizjologicznie mi się zrobiło nieprzyjemnie, zapowiedział Mariusz Błaszczak, że w związku z tym, co się wczoraj wydarzyło, czyli tą decyzją sądu, to PiS będzie składał szereg skarg do instytucji międzynarodowych na to, że w Polsce dzieje się Białoruś i dzieje się putinizm. Proszę Państwa, to jest zgrzyt dla każdego myślącego człowieka na pierwszy rzut oka i na pierwszy rzut ucha. No ale wiadomo, fanatyzm polityczny działa tak, jak działa, więc tu część jak zwykle będzie zadowolona, część zbulwersowana, no a ci biedni ludzie gdzieś tam umieszczeni pomiędzy młotem a kowadłem albo na to machną ręką, albo w ogóle się wycofają. A ja to jeszcze raz, proszę Państwa, chcę rozłożyć na czynniki pierwsze. W tej sprawie, proszę Państwa, popełniono szereg, moim zdaniem nawet nie nadużyć, ale przestępstw na etapie formułowania zarzutów dla posła Romanowskiego. Cała ta kwestia aresztu wynikła tylko z jednego powodu, proszę Państwa. Otóż, żeby podnieść maksymalną karę do co najmniej 8 lat, a jest to jedna z przesłanek aresztowych, no to postawiono ten kretyński zarzut udziału w grupie przestępczej. Ten zarzut jest tylko i wyłącznie tam postawiony na siłę, żeby wypełnić przesłankę, jeżeli chodzi o tymczasowe aresztowanie, bo jedną z przesłanek jest przestępstwo, które jest zagrożone karą powyżej 8 lat więzienia.
Tylko po to to Korneluk z prokuratorami zrobił. I to już na starcie. A ten zarzut związany z uczestnictwem w grupie przestępczej, on jest absurdalny z definicji. Bo tutaj nie może być mowy, że instytucja państwowa wypełnia kryteria grupy przestępczej. Owszem, można było Kornelukowi postawić zarzuty z artykułu 231, który, jak już mówiłem, jest jak guma od majtek. I tam rzeczywiście wrzucono te 11, 10, bo 11 to był ten zarzut właśnie udziału w grupie przestępczej. Tylko że wówczas, jak dobrze pamiętam, 231 to jest maksymalnie 3 lata, do dyspozycji byłaby praktycznie tylko jedna przesłanka, no powiedzmy dwie, bo to też na siłę można wrzucić, a mianowicie prawdopodobieństwo ucieczki, co w przypadku Romanowskiego jest niedorzeczne, bo jak już mówiłem, on się i zgłosił do prokuratury i zgłaszał chęć złożenia wyjaśnień w prokuraturze. No i oczywiście mataczenia, to jest druga niedorzeczna przesłanka, bo miał na to mnóstwo czasu, a gdyby chciał mataczyć, to miał na to bardzo, bardzo dużo czasu. Więc urządzono taki, a nie inny spektakl. Zakuto chłopa w kajdany, poczekano, nie uwzględniono tej jego wizyty w prokuraturze, zakuto go w kajdany, na oczach kamer, przeczołgano, rozebrano do naga, sponiewierano chłopa na wszelkie możliwe sposoby. I za to wszystko ta prokuratura powinna, proszę Państwa, odpowiedzieć. Za to wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię immunitetu, no to tu jest poplątanie, proszę Państwa, z pomieszaniem i po raz kolejny odwoływanie się do rewizora z zagranicy. Tym razem nie moskiewskiego, ale brukselskiego czy strasburskiego. No i oczywiście zgodnie z tą ślepotą polityczną, z tym fanatyzmem politycznym, nagle prawi dostrzegli taki autorytet prawny, proszę Państwa, jak Ireneusz Kamiński. I pełni zachwytów na jego rewelacyjną opinią prawną, która była jednoznaczna dla nich, nie budziła żadnych wątpliwości, co tam Wielgucki będziesz opowiadał. No to ja Państwu powiem, kim jest pan Ireneusz Kamiński i dlaczego on wydał taką, a nie inną ekspertyzę. Cała ta Rada Europejska, proszę Państwa, to jest ciało trzecioligowe. Tam nie ma praktycznie żadnej, ono nie ma praktycznie żadnej kompetencji, nie ma żadnych wiążących decyzji. Poza jedną. Wybór członków Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. No i zgadnijcie, proszę Państwa, kim był pan Ireneusz Kamiński. Tak, pan Ireneusz Kamiński był członkiem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Więc zgodnie z własnym interesem, interesem instytucji, która go na to stanowisko powołała, wydał taką, a nie inną opinię. Ten sam pan profesor wydał cały szereg opinii, z których ja skrótowo teraz Państwa zapoznam, zwłaszcza Państwa prawych.
Otóż pan Kamiński uważa, że przyjęcie telewizji na podstawie uchwały sejmowej było prawidłowe. Mało tego, że reforma Trybunału Konstytucyjnego na podstawie uchwały sejmowej jest prawidłowa. Że trzeba ograniczyć, czy w ogóle wymienić na stanowiskach tak zwanych sędziów dublerów, neo-KRS, neosędziów. I takich ekspertyz jest, proszę Państwa, całe mnóstwo. Całe mnóstwo. Aha, jeszcze, że to, co proponuje Ministerstwo Sprawiedliwości obecnie w kwestii, <clears throat> przepraszam, uporządkowania Trybunału Konstytucyjnego, no to jest super sprawa, to jest super reforma. Wybiera się te ekspertyzy, które nam pasują, które idą po linii ideologicznej, po linii partyjnej i tworzymy natychmiast człowieka, który wcześniej opowiadał setki bzdur. I to takich, które całkowicie przeczą całej aktywności i politycznej, i prawnej poprzedniej ekipy, czyli Zjednoczonej Prawicy. Ale nagle urasta do rangi eksperta absolutnego, nieomylnego człowiek, który wydał opinię przychylną w konkretnej sprawie. No i to jest, proszę Państwa, pierwszy dramat. Drugi dramat, pomimo tego, że całe grono teraz się obudziło, nawet łącznie z prokuratorą i Kornelukiem, który tam dostrzegł jakieś kompetencje Zgromadzenia Europejskiego, pomimo całego tego grona, tak jak całe grono ekspertów, Strzemboszów, Colów, Łętowskich, Matczaków, innych Małeckich, wypowiadało się na temat tego, że doszło do złamania prawa, gdy powoływano Izbę Dyscyplinarną chociażby, chociaż nie doszło tam do żadnego złamania prawa, że te ustawy, które były wprowadzone w ramach reformy sądownictwa, są bezprawne, łamią konstytucję, chociaż nie łamały konstytucję. Ja wtedy, proszę Państwa, mówiłem jednoznacznie, że to jest polityczna i ideologiczna hucpa w wykonaniu panów z tytułami profesorskimi. I dokładnie w taki sam sposób odnoszę się do tego, do tej całej ekspertyzy pana Krzemińskiego. Czym to się, proszę Państwa, różni, że instytucja, ta trzecioligowa instytucja Zgromadzenia Europejskiego, Rady Europejskiej, przekracza swoje kompetencje, nadinterpretuje własne przepisy, bo ten artykuł 15 mówi jednoznacznie, w jakim zakresie immunitet obowiązuje. Zresztą, proszę Państwa, no poukładajcie sobie to logicznie. Jak byście chcieli, żeby funkcjonował taki immunitet?
Czy to ma funkcjonować na takiej zasadzie, że człowiek, który jest uczestnikiem tej rady, może w Polsce nakraść, kogoś pobić, zgwałcić, nie ma to żadnego związku z wykonaniem przez niego mandatu w ramach tej rady i Polska nie jest w stanie wyegzekwować na tym człowieku żadnych przepisów prawa, nie jest w stanie go zatrzymać, aresztować i tutaj prawdopodobnie by było duże prawdopodobieństwo mataczenia, dlatego że jego immunitet w związku z pełnieniem tej funkcji gdzieś tam za granicą, chociaż nie pełnił funkcji w ramach tego mandatu, zabrania podjęcia jakiejkolwiek czynności prawnej. Przecież, proszę Państwa, rzecz i intencja ustawodawców w tej historii jest prosta. Przed czym miał chronić immunitet i w jakim zakresie miał chronić immunitet takiego delegata? No, wyraźnie tam było napisane, w związku z sesją tego ciała i w związku z dojazdem i powrotem. Logiczne do bólu, proszę Państwa. Ale przyjdzie jeden profesor, przyjdzie drugi profesor, trzeci, czwarty, piąty, do tego ekspert, bo do tego przybije pieczątkę jeszcze szef rady, że jednak nie, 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 wy nie umiecie czytać, wy nie wiecie, co tam jest napisane, my tutaj mamy taki, a nie taki ustęp, takie i takie didaskalia i takie zdanie z gwiazdką i my jesteśmy instytucją, która jest nadrzędną wobec polskich instytucji. Ja nawet kompletnie nie rozumiem, dlaczego to pismo zostało wysłane do Szymona Hołowni, proszę Państwa, kiedy Szymon Hołownia w tym przypadku akurat nie zrobił niczego bezprawnego. Decyzja o uchyleniu immunitetu zawsze jest decyzją polityczną, jak bardzo będziemy chcieli unikać takiego stwierdzenia, to jest po prostu oczywiste. Był wniosek prokuratury, przez Sejm przeszła procedura prawidłowo, bez naruszenia prawa o uchylenie immunitetu. Ten immunitet został uchylony. Co ma do tego Szymon Hołownia? To prokuratura podjęła szereg bezprawnych działań, które doprowadziły do upodlenia człowieka i za to powinna odpowiadać. Za to, proszę Państwa, powinna odpowiadać. Tymczasem co się stało? Przyszła komenda z zewnątrz, od rewizora brukselskiego czy strasburskiego. Wszyscy narobili w gacie, jeżeli chodzi o tych, co do tej pory krzyczeli, że prawo europejskie i traktaty europejskie jest ponad konstytucją, ci sami, co wcześniej konstytucji bronili. W takim przypadku to najgłupszy sędzia, najbardziej zatwardziały sędzia z Iustitii wyda taki wyrok, jaki został wydany, no bo po prostu ma pełne gacie. No i tutaj następuje, proszę Państwa, triumf strony przeciwnej i jeszcze zapowiedzi, że będą dalsze skargi składane do instytucji międzynarodowych, jak również następuje euforia ludzi, którzy nie zdają sobie sprawy z tego, komu i czemu biją brawo.
I w jaki sposób tą swoją postawą pakują się w konkretne problemy. No to ja już, proszę Państwa, wyjaśniam, na czym rzecz polega. Szereg bezprawnych działań, za które powinna być rozliczona prokuratura, ona nie jest za te działania rozliczona. Jest tylko jeden wątek związany z immunitetem i ten wątek z immunitetem powstał tylko dlatego, że międzynarodowa instytucja chciała pokazać swoją wyższość, chciała przekroczyć swoje kompetencje. Otóż, proszę Państwa, ci, którzy oglądają, przychodzą obejrzeć kolejne odcinki Polskiej Chaty, w 99,9% nie mają żadnych immunitetów. Więc w świetle tego, co się wydarzyło, proszę Państwa, za przeproszeniem, puszczalibyście bąki w pasiaki w tej chwili. Siedzielibyście w areszcie. Jakbyście trafili jeszcze na sędziego sądu Warszawa Śródmieście, to macie to niemalże jak w banku. I żadna instytucja międzynarodowa by się nad wami nie pochyliła, chociaż doszło do całego szeregu łamania praw. I to na poziomie prawa polskiego i prawa europejskiego, bo związane z prawami człowieka. No to, proszę Państwa, trzeba się chyba poważnie zastanowić. Czy w tym kibicowaniu politykom bezmyślnym, w tej ślepocie politycznej, można posunąć się tak daleko, żeby sobie robić koło własnego, no, tej ostatniej części pleców. No jeśli ta postawa jest dla Państwa priorytetem, no to ja, proszę Państwa, wysiadam z tego tramwaju, jak Piłsudski swego czasu wysiadał z tramwaju socjalizm. To jest, proszę Państwa, coś niezrozumiałego, coś kompletnie niezrozumiałego. Pomieszanie pojęć jak zwykle, zaprzeczenie jakby dotychczasowej postawie, słusznej postawie ze wszechmiar, że to, co polskie, co u nas, powinno być rozstrzygane w ramach naszych instytucji. Bo to nie jest żadne donoszenie na Bodnara, proszę Państwa, to nie jest żadne donoszenie na Korneluka, to jest donoszenie na polskie instytucje. To jest donoszenie na polskie instytucje i to samo zrobią następcy, tyle, że oni mają znacznie większe możliwości. Ale jeśli w tej chwili PiS sam się podkłada i sam pokazuje, że jest bezsilny wobec tego, co się w Polsce dzieje i donosi do starszego brata w Brukseli czy w Strasburgu, no to jest, proszę Państwa, dramat. Ja już nie wspomnę o tym, że to jest obrzydliwe. Mnie to po prostu brzydzi, najzwyczajniej w świecie brzydzi. No i sprawa, w którą można było rozegrać naprawdę inteligentnie, bo kto dzisiaj mówi o winie czy niewinie? Kto mówi o tym szeregu czynności, które w sposób oczywisty zgnoiły tego człowieka? I zgnoiłyby każdego z was, bo was immunitet nie chroni. Nie, no jest jeden wielki triumfalizm z tego powodu, szanowni państwo, że rewizor z Brukseli wydał decyzję.
Nie ma żadnego sukcesu Prawa i Sprawiedliwości, to nawet nie ma żadnego, no nie, no sukces pełnomocnika Lewandowskiego jest, bo do niego jednego nie można mieć pretensji. On się ma zachowywać jak pełnomocnik, czyli ma wykorzystywać wszelkie możliwe sposoby na to, aby działać w interesie klienta. Mało tego, jeśli tego nie robi, no to podlega odpowiednim rozliczeniom na różnych poziomach. To jednego tego człowieka można z tego wszystkiego wyłączyć. Natomiast cała ta grupa polityków suwerennej Polski i Błaszczak, który dzisiaj wychodzi na konferencję i mówi, że oni będą składać kolejne doniesienia na Polskę, bo tu jest Rosja i Białoruś, no to proszę Państwa, no, ja nie umiem tego skomentować na spokojnie, ja właściwie nie chcę tego komentować, to się samo komentuje. To się samo komentuje i to zostanie, co najgorsze w tym wszystkim, to zostanie wykorzystane przeciw tym ludziom, którzy to, co w tej chwili robią. Nie wiem, czy pod wpływem emocji, czy pod wpływem głupoty, czy jakiegoś innego impulsu. Mało tego, tam jeszcze powstają takie pomysły, że Lewandowski ma złożyć, i to już jest absolutna bzdura, złożyć zawiadomienie do prokuratury na prawników, którzy wydali opinię niezgodną z tym, co orzekł sąd. Proszę Państwa, no przecież to są jakieś jaja. Wszystkie postępowania, wszystkie procesy sądowe polegają na tym, że są różne opinie, na końcu sąd wydaje wyrok. No i co, jeśli prokuratura dysponuje takimi, a nie innymi ekspertyzami, albo obrona dysponuje takimi, a nie innymi ekspertyzami i te ekspertyzy nie korespondują z wyrokiem sądu, czy orzeczeniem sądu szerzej, no to co, ci prawnicy, którzy wydali te opinie, mają pójść siedzieć? Mają odpowiadać karnie za to, że wydali taką, a nie inną opinię? No przecież to jest idiotyzm, przecież to jest pasza dla gawiedzi, proszę Państwa. To jest psucie prawa. Jeśli po jednej i po drugiej stronie występują te same mechanizmy, że na tym politycznym ołtarzu można spalić wszystko, złożyć w ofierę wszystko, łącznie z nami, proszę Państwa, bo ja to staram się najbardziej wam uświadomić. Łącznie z nami, a może nawet przede wszystkim z nami, no to po co nam to wszystko jest potrzebne? Po co jest nam potrzebne to całe głosowanie? Po co jest nam potrzebne to, po co nam są potrzebne te nerwy, stawanie w obronie jednych czy drugich, jak oni wszyscy właściwie do jednego wora się nadają? Proszę Państwa, ja się kompletnie nie godzę na takie postrzeganie rzeczywistości i na takie rozstrzyganie sporów prawnych. To jest dramat. Wpisywanie się w te polityczne scenariusze idiotyczne, które bronią tylko i wyłącznie, jest to słynne powiedzenie, wy nie ruszacie naszych, my nie ruszamy waszych, które bronią tylko i wyłącznie polityków. Jaki to ma sens z perspektywy obywatela? Mało tego, jaki to ma sens z perspektywy narodowej, państwowej, instytucjonalnej, w końcu wymiaru sprawiedliwości, który wszyscy byśmy chcieli jakoś doprowadzić przynajmniej do minimalnego poziomu, jeżeli chodzi o jego funkcjonowanie.
Wysiadam z tego tramwaju, proszę Państwa. Mnie to naprawdę nie interesuje. Nie interesuje mnie, kto jakie klapy z jakimi szyldami politycznymi ma założone na oczy. To jest psucie państwa. To jest psucie państwa, to jest działanie na szkodę obywateli, na szkodę zwykłych Polaków, których żaden immunitet nie ochroni. Każdy inny Kowalski Nowak w takiej sytuacji, w jakiej jest, w jakiej był Romanowski, siedziałby w tej chwili w areszcie, bo tam zdaje się na 9 czy na jakieś godziny poranne było wyznaczone posiedzenie sądu, no ale sąd też za przeproszeniem popuścił w portki, gdy przyszła dyrektywa, gdy przyszedł ukaz z Brukseli czy ze Strasburga. Nie godzę się, proszę Państwa, na coś takiego. Będę to powtarzał do znudzenia. Nie godzę się na takie postępowanie, nie godzę się na takie relatywizowanie, nie godzę się na taką polityczną ślepotę, która godzi w nas wszystkich, zwykłych Polaków. Szanowni Państwo, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Bronię Romanowskiego tam, gdzie on tej obrony potrzebuje i na tą obronę zasługuje. Cała ta procedura, wszystkie te zarzuty, no może nie wszystkie, ale ta część zarzutów, która została postawiona wbrew logice, wbrew prawu, z naruszeniem prawa w mojej ocenie, w tej części dotyczącej zwłaszcza niedorzecznego, absurdalnego zarzutu związanego z udziałem w grupie przestępczej, to jest wszystko, proszę Państwa, kryminał. To jest obraz patologii tego wymiaru pseudowymiaru sprawiedliwości, tej prokuratury, która została nielegalnie przejęta przez Korneluka. To, że on za to, że on w tej chwili jest na celowniku, no oczywiście w cudzysłowie, że mi tu znowu jakaś Gasiuk-Pihowicz z Panzerfaustem nie wyjeżdżała, to jest bardzo dobrze, bo on na to zasłużył. I cała ta kompromitacja dotyka również Giertycha, który się przez te 2 dni nieźle, nieźle ośmieszył i tak dalej. To w wymiarze politycznym oczywiście trzeba wykorzystać, ale inteligentnie. Pokazywać ich bezprawie, mówić o tym, że ci, którzy hołdowali wszystkim instytucjom międzynarodowym, przez te instytucje teraz zostały sprowadzone na ziemię jako ci, którzy łamią praworządność, a nie, proszę Państwa, powielaniem tych samych błędów i tych samych ohydnych czynności, które podejmowali przeciwnicy, czyli coś, co PiS i Suwerenna Polska nazywali donoszeniem na Polskę. Kwestia ekspertyz i profesorów, którzy nagle stali się naszymi bohaterami, ja już to Państwu mówiłem 1000 razy, jak to się kończy. To się zawsze kończy tak samo. Ten profesor za chwilę wyda opinię, że Romanowski pójdzie siedzieć, a ci, co byli nim zachwyceni, powinni nie siedzieć, a ci, co byli nim zachwyceni, będą krzyczeć, że to już jest B profesor.
Immunitet w tej sprawie jest rzeczą absolutnie wtórną, chociaż bardzo ważną w tym kontekście, że po raz kolejny instytucja międzynarodowa przekracza swoje kompetencje po to, żeby wywierać wpływ na działanie wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Ale immunitet, proszę Państwa, nie rozstrzyga merytorycznie o sprawie. W tej sprawie powinien zapaść wyrok, który oczyszcza Romanowskiego z zarzutów i to powinien być cel nadrzędny, a nie podniecanie się tym, że jakiś pan lewacki przewodniczący z Rady Europy pogroził Polsce palcem, a że jest to tym razem Hołownia i Bodnar, no to będziemy bić brawo, bo to już nie jest polska instytucja, polskie ministerstwo i polski Sejm, tylko Sejm Hołowni i Sejm i Ministerstwo Bodnara. Proszę Państwa, nie można takimi kategoriami myśleć, bo takim myśleniem wyrządzamy największą krzywdę sobie, no i Polsce. Chociaż staram się unikać górnolotnych określeń, ale szkodzimy sobie i szkodzimy Polsce takim sposobem myślenia, czy raczej brakiem myślenia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.